Cześć! Dzień dobry! Witajcie w MEFIland w programie MEFI News, gdzie prezentuję Wam wyselekcjonowane newsy, wyselekcjonowane przeze mnie oraz Lucinkę, bo ona czynnie bierze udział, słuchajcie, w tym programie. To już trzeci odcinek newsów! Jak ten czas szybko leci! Pamiętam, jak nagrywałam pierwszy. Jak nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie. To było tak, jakby to było dwa tygodnie temu. Nostalgia, nostalgia, słuchajcie. W dzisiejszym programie. Basen nad morzem. Medal dla Polski! Wampiry wreszcie nie będą musiały zabijać swoich ofiar, żeby się najeść. Derpieński i Fabijański. I jeszcze parę innych, także zostańcie z nami, ze mną i zaczynamy! Nostalgia, kochani, nostalgia będzie, jak się skończy lato, ale jeszcze trwa, jeszcze mamy sierpień i niech tak zostanie, chociażby w naszych sercach, tak jak i w sercach wakacjonistów, turystów z Nadbałtyku. Słuchajcie, są oni zachłanni i morze, samo morze im nie wystarcza. Wiecie, co oni zrobili? Ci turyści we Władysławowie, oni wybudowali basen na plaży zaraz przy morzu. Mistrzowie architektury. Ja podziwiam, bo lubię i basen, i morze. Ale takie kombo, mm, no po prostu raj. Jakbym miała bliżej nad morze, to może i bym pojechała zobaczyć to na własne oczy. No i oczywiście skorzystać. Nasz polski basen na plaży, a raczej jego twórcy, zostali w ostatnich dniach, słuchajcie, bohaterami internetu. I bardzo dobrze, bo kreatywność powinna być nagradzana. Uchylę wam, słuchajcie, rąbka tajemnicy, jak oni to zrobili. Otóż wykopali ogromny dół, ale taki naprawdę ogromny. Wyłożyli go taką czarną folią i uzupełnili wodą z morza. Voila! Gotowe. Powiem wam tylko, że szkoda, że nie było tam Lucinki, bo ona by im ten dół wykopała raz, dwa. Ale słuchajcie, musimy też wspomnieć o drugiej stronie medalu, bo tak ogromny dół, jak się okazuje, może stanowić zagrożenie. I to nie tylko dla turystów, ale też na przykład dla ratowników nadbałtyckich, którzy bardzo często poruszają się po plaży, żeby było szybciej kładami. No to nie trudno sobie wyobrazić, że można do takiego dołu tym kładem po prostu wpaść i też ulec jakiemuś wypadkowi. Mam też nadzieję, że po skończonej zabawie nasi turyści zutylizowali tę folię, co to by nie zanieczyszczała plaży albo morza, jak przyjdzie przypływ naszego pięknego, nostalgicznego morza. Następny news. Polscy naukowcy wymyślili płyn, co to, słuchajcie, może zastąpić krew. I to jest przełom. Jak mówią, podobno nawet przełom wagi kopernikańskiej. Ten płyn na razie tylko i aż może zastąpić krew w wymianie gazowej. To znaczy jest w stanie doprowadzić tlen do tkanek, odebrać z nich dwutlenek węgla. Profesor Wojciech Lisik z Kliniki Chirurgii Ogólnej i Transplantacyjnej U C K W U M twierdzi, że jest to przełom, jeśli chodzi o przyszłość medycyny. Na razie trwa, słuchajcie, proces badawczy, który ma doprowadzić do momentu, kiedy ten polski wynalazek będzie mógł już rzeczywiście ratować życia. No a do czego w praktyce możemy użyć tego wynalazku, kochani? Czy wampiry będą mogły wreszcie posilać się bez konieczności mordowania? Rola tego płynu, słuchajcie, to ratowanie życia, no w razie na przykład jakiegoś masywnego krwotoku, kiedy tej właściwej krwi braknie, nie ma też krwi, wiecie, takiej zapasowej, oddanej, to ten płyn właśnie ma za zadanie podtrzymać to życie, czyli ten, tą wymianę gazową uskutecznić, że tak powiem. Ale jak się okazuje, można będzie również do niego dodać niezbędne składniki odżywcze, żeby w ogóle tą rolę krwi przejmował praktycznie. No ale clue tego patentu to jest transport tlenu, czyli tak jakby ratowanie życia. A jeżeli wy chcecie się więcej dowiedzieć na ten temat, a myślę, że warto, to zapraszam Was do obszernego artykułu, rozmowy z profesorem Wojciechem Lisikiem. Link znajdziecie w opisie. Następny news. Olimpiada! Kochani, mamy medal i to nie byle jaki, bo w boksie i to nie byle jakim, bo kobiecym. Julia Szeremeta odebrała srebrny medal, tym samym zostając wicemistrzynią olimpijską w damskim boksie. Słuchajcie, gratulacje! Tajwanka Lin Yu-ting, z którą Polka zmierzyła się w walce o złoty medal, okazała się no trochę lepiej przygotowana. Rzeczywiście sędziowie bezapelacyjnie zgodnie uznali ją za wygraną tego pojedynku, ale to nic, srebrny medal jest super i po prostu fantastycznie. Doskonała sytuacja, gratulacje dla naszej fajterki. Kochani, przerywamy tę audycję, aby nadać bardzo ważny komunikat. Komunikuję, że można, a nawet trzeba subskrybować ten kanał, do czego serdecznie zachęcam, a przed nami kolejna porcja newsów. Derpieński versus Fabijański. Pamiętacie Caroline Derpienski?
Powiem wam szczerze, że dzisiaj jest po prostu biednie.
Modelka, celebrytka, polska Amerykanka, bogaty partner, drama ze Stanowskim i te takie sprawy. Coś tam, tam może coś tam się wam obiło o uszy. Coś ostatnio o niej ucichło. Rzeczywiście dawno nic o niej nie słyszałam, ale ostatnio dziewczyna ta podzieliła się interesującą wiadomością, słuchajcie. No interesującą z plotkarskiej perspektywy. Ja mam w sobie troszkę takiego małego plotkarza, plotkarkę, więc dzielę się tym też z wami. Chodzi o Fabijańskiego. Otóż ten aktor, raper, były Mafashion, były chyba freak fighter, który wydaje się, że lubi rozgłos, słuchajcie. Jak mówi Caroline, zaproponował jej on ustawkę z paparazzi. <laughs> What? Żeby wiecie, ludzie się zastanawiali, ale co to Caroline i Seba, co oni robią, czemu oni się spotkali, co oni kombinują, a może oni ze sobą, wiecie, sypiają. To jest, to jest z plotkarskiej perspektywy interesujące, interesujący news. No ale on jej to tylko zaproponował. Proponował jej, z tego co mówi Caroline, również udział w jakiejś piosence, występ w teledyskach i tak dalej. I podobno nalegał na spotkanie. Nalegał. Cytując Caroline, ja się nie gniewam, bo wiem, że bardzo mu zależy na sławie. To generuje w Polsce pieniądze. On potrafi to monetyzować, ale ja nie mam parcia na sławę i pieniądze w Polsce.
Ta Ola nie ma parcia na sławę i pieniądze. No nie wiem, wydaje mi się, wydaje, wydaje mi się, że ma. Nie znam, ale tak mi się wydaje, coś mi tak mówi. Ja wam powiem, że ja myślę, że Caroline nie kłamie. W sensie czegoś takiego chyba by nie wymyśliła tak z palca. Pytanie tylko, czemu dopiero teraz się tym dzieli, bo jak wiemy z mediów miały miejsce te rozmowy z Fabijańskim ponad rok temu. Więc pytanie, czy teraz przypadkiem ona nie szuka, wiecie, jakiegoś rozgłosu na tej informacji. A może, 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 może dogadała się z panem Fabi, że po prostu teraz to powie, żeby było, wiecie, troszkę szumu wokół nich obojga. No nie wiadomo, jak to jest. A taka ciekawostka a propos pana Fabijańskiego, nie tak dawno temu Fagata opowiadała, że Fabi chciał się z nią umówić, zapraszał ją na randkę i ona dała mu też kosza właśnie. No bez dwóch zdań na pewno związek czy romans, czy nawet zdjęcie z Fagatą dałoby panu Fabijańskiemu jakiś rozgłos. To jest jakby mur beton. Rozgłos i attention. Mówię o tym dlatego, że obie te historie składają się na obraz tego aktora, no i w zasadzie potwierdzają się trochę nawzajem. Kurczę, ja tak o tej Fagacie, a może wy nie wiecie, kto to jest, ale tak zakładam, że może coś wam się obiło o uszy, bo no była nawet u Wojewódzkiego, no to przedostała się nawet do tych najbardziej mainstreamowych mediów, no to chyba wiecie, kto to jest, nie? Ale tak skrócę. Pani z internetu znana z tego, że najpierw poderwała youtubera, potem osiągnęła taką popularność na jego zasięgach, potem oni się rozstali i budowała dalej swoją popularność na różnych, mniej lub bardziej kontrowersyjnych sytuacjach, związkach, wyborach, zdjęciach, piosenkach. Robiła różne rzeczy, mniej lub bardziej kontrowersyjne, ale raczej bardziej kontrowersyjne. Dziewczyny, w sumie chłopaki też. A co wy byście powiedzieli, powiedziały Fabijańskiemu, jakby chciało was zaprosić na randkę? Albo na ustawkę z paparazzi, co? Po, poszłybyście, poszlibyście, a może, a może też byłby kosz? Jestem ciekawa. Kolejny news! Shower meteorów, to znaczy meteorytów. Kochani, noc spadających gwiazd. Romantyczność, spełniające się marzenia i takie tam. Maksimum meteorów z rodu Perseidów przypada na noc z dwunastego na trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli... No czyli wiem, że to było wczoraj, ale podobno coś jeszcze można zobaczyć dzisiejszej nocy i kolejnej. Ja myślę, że zawsze jest sens popatrzeć nocą w niebo. Zachęcam. Kolejny news. Guys, kojarzycie Sycylię? Znowu w klimatach wakacyjnych Sycylia jest destynacją wakacyjną bez dwóch zdań. Tam jest taka wulkana. Etna ma na imię. Etna zajmuje powierzchnię co najmniej tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Wyobraźcie sobie taką powierzchnię. Jest wysoka na ponad trzy tysiące trzysta metrów nad poziomem morza. To jest bardzo wysoka. Ciekawostka, wulkan ten zaczął powstawać około pięćset tysięcy lat temu. Jak stary jest ten wulkan? A pierwsze wzmianki o erupcjach pochodzą z roku tysiąc pięćsetnego przed naszą erą. To jest bardzo, bardzo, bardzo dawno. No ale nieważne, no. Co się stało? Etna wybuchła, a z jej wierzchołka wydostała się po prostu gigantyczna kolumna popiołu. Podobno mogła mieć ta kolumna popiołu aż pięć kilometrów wysokości.
Wskutek tej sytuacji w wioskach znajdujących się u podnóża góry wulkanu zawyły, słuchajcie, syreny alarmowe. Była to mega potężna erupcja, która oficjalnie przerwała okres takiej mniejszej aktywności wulkanu. Nie wiem, czy wiecie, ja się dowiedziałam niedawno, że Etna to jeden z najlepiej przebadanych wulkanów, właśnie po to, żeby mieć info, jak najwięcej info o potencjalnych erupcjach. Zamontowane są tam na przykład specjalne systemy wczesnego ostrzegania, kamery termowizyjne, drony, satelity i tak dalej. Słuchajcie, technologia. Dlaczego Etna wybuchła? Czy to było ostrzeżenie? Bunt przeciwko porządkowi świata? Gniew natury? Naukowcy twierdzą, że erupcje Etny są napędzane przez rozciąganie się skorupy ziemskiej. Ot tak, po prostu. Ale nie będziemy dzisiaj dochodzić do tego, dlaczego skorupa ziemska się rozciąga. Może jest to jednak gniew natury. No na pewno mieszkańcy Sycylii muszą mieć się na baczności, bo przewiduje się, że to, słuchajcie, nie jest koniec i w ciągu najbliższych dekad będą się działy takie sytuacje. Jeśli zainteresował Was temat, to klasycznie zapraszam do opisu. Tam znajdziecie linka, w którym będzie więcej na ten temat. A my idziemy do ostatniego newsa. W zeszłym tygodniu wspominaliśmy o tym, że z tym Hajzerem to nie wiadomo, czy to on zawalczy w tych freak fightach, czy nie zawalczy. I zaraz, jak tylko nagrałam ten materiał, okazało się, że nie zawalczy. Mm-mm. I mówię o tym tylko dlatego, że wiadomo jest, kto zawalczy, a jest to Krzysztof Gonciarz. Kto by się spodziewał? Ja nie. Nawet mimo tego, że oglądałam jego ostatnią serię filmów, nie przyszłoby mi do głowy, że stanie w oktagonie. Jego przeciwnikiem będzie inny bardzo znany youtuber, Gimper. Pytanie tylko, słuchajcie, tak się zastanawiam, czy to całe hur-dur z Hajzerem to przypadkiem nie była podpucha. No bo bez jaj, jak ten Gonciarz się nauczy tak bić nagle? Ten, ta, ta gala jest niedługo, nie? Wydaje mi się, że musiał coś wcześniej wiedzieć, żeby tak się zgodzić. Chyba że akurat całkiem przypadkiem też trenował sztuki walki, no bo na siłkę tam chodził niby, czy coś tam, jest jakiś tam zbudowany, to widać, ale sztuki walki to osobna kwestia, nie? Nie, nie wystarczy, że jesteś dobrze zbudowany, żeby umieć się bić, tak mi się wydaje. Takie jest moje domniemanie. No ale umówmy się, to jest Fame M M A, na pewno dostał propozycję finansowo nie do odrzucenia, więc tam niech będzie. Jak ktoś chce zobaczyć, jak Gonciarz dostaje w mordę, czy też Gimper dostaje w mordę od Gonciarza. No ale wydaje mi się, słuchajcie, że Gimper ma jednak trochę więcej doświadczenia, już się bił nieraz, oktagon nie jest mu obcy, no i przede wszystkim trenował do tej walki, bo on wiedział, że będzie się bił. Więc wydaje mi się, że obiektywnie ma on troszkę większe szanse na niedostanie w mordę. No to jak kogoś to interesuje, to szumnie nazwana gala będzie miała miejsce trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli kurczę, mega, mega zaraz. Nie możecie tego przegapić. Żartuję. Możecie. Nawet jeśli Was to interesuje, na drugi dzień będzie milion, wiecie, materiałów.
Idziemy do mojej ulubionej części tego programu. Mem tygodnia. Patrzcie na to. Mem z jamnikiem. No ludzie po minucie versus jamniki przez całe życie. Czy życie to ból? Trochę. No dobra, kochani, to nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam czy tam wieczoru, prawda? Odchodząc stąd, zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie jestem i gdzie nadaję, gdzie dowiecie się też zawsze o nowych filmach, także wiecie, zapraszam. W piąteczek kolejny film, pamiętajcie, na moim kanaliku są filmiki we wtoreczki i piąteczki. A tak to lecę. Ciao, amore, bambino, seniorita, arrivederci, papa.